Citroen Xsara Picasso dwa zero H D I dziewięćdziesiąt koni. Wymiana poduszki silnika od strony pasażera, czyli prawa poduszka silnika, czyli to, no konkretnie tutaj. Najpierw sobie, najpierw sobie odkręcimy tą osłonkę, wciągniemy przewód, a później trzeba będzie podnieść silnik, ale to wszystko pokażę krok po kroku. Jesteśmy już pod spodem auta. Tutaj widzicie, o, o, tu widzicie silnik. To jest miska olejowa silnika. Tu mamy skrzynię biegów. To jest sprężarka od klimatyzacji. Musimy lekko unieść sobie silnik, bo jak odkręcimy poduszkę, to żeby on nam nie sp-, nie, nie upadł. E, zapieram go kawałkiem dechy. W jednym miejscu podparty jest na sprężarce klimatyzacji, w drugim miejscu jest podparty o miskę olejową. O, ten wypust to jest korek spustowy. No i cóż, no podnosimy troszeczkę do góry. Hop. Miejmy nadzieję, że nam to nie spadnie. No i wychodzimy na górę i zaczynamy odkręcać powolutku poduszkę. Już jesteśmy na górze, będziemy odkręcać poduszkę. Żeby ją wyjąć, musimy odkręcić jedna śruba, druga śruba i tutaj ukryta jest jeszcze trzecia śruba. No i jak to odkręcę, to będziemy rozbierać to dalej. Po odkręceniu tych trzech śrub, jeden, dwa, trzy, musimy jeszcze odkręcić tą śrubę, żeby wyjąć to mocowanie silnika. Te śruby, które odkręciliśmy, są na długość takie, pod klucz Torx. Zaraz wam powiem, jaki to jest Torx. Eee, Torx T pięćdziesiąt, nie wiem, czy to będzie widać. Może. I odkręcamy jeszcze tą śrubę. No ja klucz mam nastawny i spróbuję to odkręcić nastawnym kluczem. Przy odkręcaniu tych trzech śrubek pamiętać trzeba o tym, żeby podnosić silnik podnośnikiem, ponieważ luzujemy mocowanie i zawieszenie idzie nam do góry, a więc zaczyna nam ciągnąć śruby. Więc trzeba tu pamiętać, żeby delikatnie podnieść sobie silnik. Ja zaraz spróbuję tą śrubę odkręcić i zobaczymy, co będzie dalej. Tą śrubę poluzowałem sobie kluczem nastawnym, zwykłym, tak zwany szwed. I wykręcamy już ją ręcznie. To jest taki odbój. No i tu odkręcamy już. Tu widzicie, mamy Torxa, tu mamy normalną nakrętkę metryczną. Luzujemy to i zaczniemy powolutku wyciągać tą łapę od silnika.
Pokazywałem przed chwilą. Wyciągamy tą poduchę, tą łapę mocowania. E, tutaj najprawdopodobniej cofnie Wam się troszeczkę silnik. Później trzeba będzie naciągnąć. No i wyciągamy ten odbój, który chyba swoje wychodził już. No i będziemy za chwilę wykręcać tą główną poduszkę za pomocą Torxa. Za pomocą, za pomocą klucza Torx numer T trzydzieści, nie wiem, czy to widać. Po prostu luzujemy sobie tą poduszkę, ja już ją trochę wykręciłem. Luzujemy ją i, no i wykręcamy. Wyciągamy. Hop, hop, jest wyjęta stara. Nową poduszkę mam firmy Febi. O, ale to nie ta, przepraszam, to będzie ta. Mam jeszcze jej poduszkę pod skrzynią, nad skrzynią biegów będę wymieniał. Mamy o takiego fajnego Febiego. No i co, idziemy go sobie wkręcić. A tu może byśmy trochę ten syf wymietli. No i dobra, wkręcamy ją. Aha, ręką. To by było na tyle. No i teraz trzeba tym, tym torksem dociągnąć. No ale to już też poza kamerą, bo muszę normalnie kluczem to dociągnąć. Jak już dokręciliśmy sobie tą poduszkę torksem, to teraz da, damy tą poduszkę boczną. A, tu Wam podam zaraz numer tej poduszki, jeżeli chodzi o Febiego. To jest taki oto numerek. Jeżeli chodzi o tą poduszkę boczną, to akurat kupiłem Sosika. No i za chwilkę go spróbujemy rozpakować i włożyć. Już tu mamy rozpakowaną nową poduszeczkę. Wkładamy ją tutaj sobie. Dobra, no i teraz będziemy wsadzać tą, tą łapę z powrotem.
Nagrywamy dalej. Po włożeniu łapy na swoje miejsce dociągamy te trzy śruby, wkręcamy. Pamiętajcie, że trzeba to dobrze dociągnąć. No i później tu wkręcamy tą, tą nakrętkę. Też ją dociągamy. Jak to podociągam, to będziemy kręcić dalej. Oczywiście pamiętajcie o tym, żeby silnik był podniesiony cały czas. Dopiero silnik opuścimy na końcu, jak już zrobimy wszystko. Po dokręceniu tej nakrętki, w trakcie jej dokręcenia należy powolutku opuszczać, powolutku opuszczać silnik na żabie, tam pod spodem, ale powoli, nie całkiem. Dokręcić to, podokręcać sobie te śrubki, torksy. No i teraz będziemy dokręcać tego grzybka, czyli to, co było kluczem nastawnym. Hop, hop. To dociągnę za chwilę kluczem nastawnym. A teraz sobie może to, co na samym początku powinienem powiedzieć, to do wymiany tej poduszki od strony pasażera górnej, prawej, potrzebujemy klucz Torx T pięćdziesiąt, klucz Torx T trzydzieści, klucz nasadkowy szesnaście, klucz nasadowy trzynaście, no i szweda. I szweda, czyli klucz nastawny. No i oczywiście nie wiem, czy grzechotka, czy przedłużka. I tyle. Dokręcam tamtą. Ee, dokręcę ten grzybek. Założę tą osłonkę. No i w zasadzie po wymianie poduszki. Ja jeszcze mam taką swoją zasadę, że po dwóch dniach jeżdżenia zazwyczaj zaglądam do rzeczy, którą robiłem i jeszcze dociągam sobie wszystkie śruby i nakrętki. No i na tym byłaby zakończona wymiana poduszki bocznej silnika. I już na, na zakończenie po zamontowaniu tej osłony zapinamy nasz przewód elektryczny. Pamiętać tylko należy, że tą osłonkę należy zamontować otworami w stronę silnika, ponieważ tu wchodzą te zatrzaski. Hop. O. Hopsa. No nic, muszę tutaj się na chwilkę rozłączyć i chociaż nie, przeciągnąć to. No i zakładamy sobie tą Tą osłonę silnika. Hop. No to jeszcze za, za, zatrzaski takie powinny być. Mi niestety nie mam. Muszę dorobić sobie coś. One się strasznie szybko zużywają. Przynajmniej u mnie rozlatują się momentalnie. No i w zasadzie na tym zakończona wymiana poduszki silnika.